Witam Państwa serdecznie. Gościem Nowego Ekranu w tradycyjnych naszych już cotygodniowych rozmowach o energii jest pan Zbigniew Wrzesiński, prezes Ligi Konsumentów Energii. Dzisiaj będziemy mówić o pozyskiwaniu energii, że tak powiem, u źródeł.
No tak, to znaczy po prostu energii słonecznej, energii promieniowania, czyli o fotoogniwach. To jest energia, która jest nam dostępna. W naszym klimacie może ona nie jest zbyt rozpowszechniona, ale jest godna uwagi, szczególnie dla odbiorców indywidualnych. Co to jest w ogóle takie to urządzenie fotoogniwo? Może by od tego zacząć. Więc jest to takie urządzenie, które konwertuje, czyli zamienia energię fotonów, czyli promieniowania słonecznego, na energię elektryczną. Dzieje się to w ten sposób, że fotony, które są, czyli promieniowanie elektromagnetyczne, słoneczne, które dociera do Ziemi, ma odpowiednią energię, taką energię, która wybija elektrony z pasma walencyjnego do pasma przewodnictwa poprzez przerwę energetyczną niedozwoloną dla obecności elektronów. No i wykorzystując to, że każdy foton, jeden foton odpowiedniej energii potrafi wybić, prawda, taki elektron z pasma walencyjnego do pasma przewodnictwa, uzyskujemy różnicę potencjałów, no i zaczyna płynąć prąd elektryczny. <clears throat>
Ale czy to może być narzędzie wydajne? To się tak, jakie to duże musiałoby być ogniwo, żeby ta energia elektryczna była zauważalna na przykład przez urządzenia domowego użytku?
No więc to są ogniwa, które są łączone, prawda, szeregowo i dają odpowiednie napięcie i jest bardzo dużo. W związku z tym energia, którą się uzyskuje, jest energią już zauważalną i do wykorzystania. Ja może bym pokazał, jak wygląda taka budowa takiego fotoogniwa na takim obrazku. Proszę bardzo. Więc jest to dosyć proste urządzenie, bo jak już powiedziałem, same zjawisko jest bardzo proste, ponieważ konwertuje tą energię w sposób znakomity, dlatego że bezpośrednio zamienia energię słoneczną w energię elektryczną. To jest najkrótszy proces, prawda, jaki sobie można wyobrazić. Więc jak Państwo widzą, tam jest, światło przechodzi przez taką siatkę metalowo-szklaną, prawda, i dociera do powierzchni, <clears throat> która jest czuła na oddziaływanie słoneczne. Jest to przewodnik krzemowy typu N, gdzie się gromadzą elektrony. Następnie jest przewodnik krzemowy typu P, gdzie gromadzą się dziury. Dziury to są miejsca w atomach, które pozostały na skutek tego, że elektron został wybity z orbitu, prawda, atomu, czyli z oddziaływania bezpośredniego atomu z pasma walencyjnego do pasma przewodnictwa. No i druga jest dolna jest warstwa kontaktowa, na której jest następna elektroda, zamyka się obwód i jak Państwo widzą, zaczyna to wszystko pracować. Po lewej stronie widzimy, tam jest światło słoneczne, czyli fotony, które uderzają, prawda, w elektrony, które są w orbitach atomów. Jest to głównie krzem, bo to jest jeden z najbardziej wydajnych, prawda, i historycznie pierwszych, że tak powiem, materiałów, które były użyte do budowy takiego ogniwa fotowoltaicznego. Gdybyśmy się popatrzyli na następny rysunek, to tutaj jest zobrazowane, jak to właśnie wygląda od strony tak teoretycznej. Mianowicie widzą tam Państwo pasmo walencyjne, w którym znajdują się elektrony. To znaczy, to są ostatnie, prawda, powłoki elektronowe w atomach i teraz padając kwant energii w postaci, prawda, fotonu, jak wpadnie, prawda, na elektron, wybije, przekaże mu energię kinetyczną odpowiednią i on wtedy, nabierając, prawda, prędkości, przeskakuje poprzez pasmo zabronione do warstwy, do pasma przewodnictwa.
Co to jest to pasmo zabronione? Proszę wyjaśnić naszym widzom.
No więc to jest tak, że jest teoria <coughs> pasmowa ciał stałych, prawda? I ona mówi o tym, że no, to wynika z hipotezy Plancka, że energia nie jest energią ciągłą. W świecie mikro energia nie może występować w sposób ciągły, tylko jest skwantowana. I ona, tak, to jest stała Plancka razy częstotliwość, prawda, takiego fotonu, daje nam, prawda, tą najmniejszą porcję energii, która może być przekazywana.
To są porcje energii, innymi słowy.
W związku z tym istnieje tak, z teorii Kroniga-Penneya istnieje taka teoria, prawda, która można obliczyć to w sposób przybliżony, te Pasma zabronione. Jest to dosyć skomplikowane. Nie będę Państwu teraz tutaj opowiadał o tym, dlatego że trzeba było cały dowód matematyczny przeprowadzać. To nie jest miejsce ani czas na to, żeby to robić. Natomiast z tej teorii wynika, że istnieją <clears throat> pewne pasma, w których elektron nie może przebywać w żaden sposób, a są takie pasma, czyli jeżeli to pasmo jest przekroczone, no to wówczas elektron się odrywa już od atomu, jest w takim paśmie, w którym może być w materiale. On nie wyskakuje poza materiał, jest w materiale, ale w tym paśmie on może się poruszać swobodnie.
Jest wolnym elektronem, krótko mówiąc.
Jest wolnym elektronem, w jednym kierunku przepływają, prawda, elektrony, a w drugim te dziury, których to są te miejsca, które pozostały po tym elektronie, który został, prawda, wyekspediowany do pasma przewodnictwa. Więc tego typu podstawy teoretyczne pozwoliły nam na budowanie takich, prawda, ogniw fotowoltaicznych. No, nie byłoby to możliwe bez polskiego uczonego, to jest jeden z największych uczonych polskich, jakich mieliśmy w historii, to jest profesor Czochralski, który no, był metaloznawcą, ale nie tylko, i on wymyślił właśnie sposób na powstawanie takich kryształów krzemowych. Jest to jego metoda, on jest najbardziej cytowany na świecie, jeżeli chodzi o polskich uczonych. I dzięki tej metodzie no, powstały możliwości zdobywania takiego monokrzemu, prawda, czyli kryształów monolitycznych, takich, które by były odpowiednie do tego, aby używać je właśnie w fotowoltaice. I ta metoda Czochralskiego, ja tu może przedstawię ją. To jest taki właśnie sposób na otrzymywanie tych kryształów, czyli w odpowiednim piecu, prawda, w takim tyglu grafitowym grzeje go się w próżni ten krzem, właściwie ten dwutlenek krzemu, i przy odpowiednim, prawda, procesie zarodkowania, przy obracaniu tego tygla, prawda, otrzymujemy takie monokryształy, które później się tnie, prawda, i można z niego uzyskiwać bardzo dobre materiały do budowy ogniw. No, pierwsze takie ogniwo to jest ogniwo heterofasetowe, ono jest na bazie arsenku galu. Może też Państwu przedstawię, jak ono wygląda, jeżeli chodzi o budowę. Więc oczywiście to jest ogniwo, które składa się z warstwy przeciwodblaskowej. To jest taka, żeby te fotony, które tam padają na to ogniwo, żeby one nie były odbijane, tylko żeby wchodziły, prawda, do fotoogniwa. Jest później warstwa okienna, która jest mieszaniną, prawda, arsenku galu, aluminium i fosforu.
I później jest <clears throat> emiter, który jest właśnie złożony z arsenku galu. I ten emiter dochodzi do złącza, która jest bazą, i baza jest też również przy wykorzystaniu arsenku galu. I jest podłoże, które no, jest podłożem również z arsenku galu zrobione, z tym, że no, podłoże ma, prawda, jest po to, by zbierać wszystkie dziury, natomiast emiter zbiera wszystkie elektrony. No i jest różnica potencjałów. Ta różnica potencjałów daje nam możliwość, prawda, działania ogniwa fotowoltaicznego. Następnym takim ogniwem, które jest godne uwagi, to jest ogniwo na bazie tellurku kadmu. Jest to ogniwo, które Państwu też przedstawię tutaj, jak ono wygląda. Jest też warstwa przewodząca, która jest wykonana z tlenku selenu. Następnie mamy warstwę buforującą, czyli ona jest wykonana z siarczku kadmu. I potem mamy złącze i obszar, który jest złożony z tellurku kadmu i on jest typu P, czyli tutaj mamy dziury, no i mamy stop tellurku i miedzi i cynku. To jest złącze, które jest potrzebne do tego, aby był kontakt wykonany z elektrodami ze złota, bo tak, żeby ta przewodność była jak najlepsza. Jest to też fotoogniwo, które jest w rozwoju. Ono ma szansę, prawda, na pewne rozwiązania technologiczne, które dają, prawda, no, bardzo obiecujące rezultaty. Następnym takim ogniwem to jest dislenek miedziowo-indowy. Tu Państwu może przedstawię te ogniwo.
Więc to ogniwo, ono jest zbudowane w taki sposób, że mamy elektrody wykonane z niklu i aluminium, które no, przewodzą, prawda, prąd. Potem mamy warstwę, która poprawia przewodzenie. Ona jest z żelaza i z magnezu zrobiona. Następnie mamy warstwę tlenku i cynku i indu. To są warstwy no, bardzo małe, bo w granicach od 0,1 mikrona do 1,5 mikrona. I potem mamy warstwę okna optycznego dla typu N, czyli dla elektronów w granicach od 0,3 do 0,05 mikrometra. I potem mamy warstwę absorbera typu P, czyli tu, gdzie są dziury, to jest warstwa w granicach od 1,5 do 2 mikrometrów. No i wreszcie warstwa przepuszczająca wykonana z molibdenu. Więc można powiedzieć tak, że to ogniwo oczywiście tutaj jest narysowane z dużą przesadą, jeżeli chodzi o wymiary. Natomiast jeżeli chodzi o jego możliwości, no one są bardzo dobre, bo to są bardzo małe ogniwa, prawda, które mają bardzo dużą przyszłość przed sobą. Te ogniwa oczywiście są rozwijane i dają dosyć dobre rezultaty, mają niezłą sprawności. Natomiast oczywiście tworzy się moduły fotowoltaiczne. To są pojedyncze ogniwa, które należy połączyć, a następnie zabezpieczyć, tak żeby specjalnym laminatem, tak żeby oddziaływanie środowiska na te ogniwa było jak najmniejsze. Zbiór takich wzajemnie połączonych ogniw nazywamy modułem.
Wejdę panu w słowo, bo to są bardzo skomplikowane technologie. Wyobrażam sobie, że wykonanie takiego ogniwa przy skali mierzanej w mikronach, no to są koszmarne pieniądze. Czy to jest ekonomicznie uzasadnione, żeby budować ogniwa w takiej technologii? Ile ono musi pracować, żeby się koszt produkcji zwrócił?
Więc oczywiście te technologie się rozwijają i one idą w kierunku takim, żeby tworzyć różnego rodzaju laminaty, takie powierzchnie, które są fotoogniwami, ale są możliwe do na przykład pokrycia powierzchni dachowych i tego typu ogniwa są robione, na przykład fotoogniwo Silver, które może Państwo zobaczą. To są tego typu fotoogniwa, tam takie paski są porobione, prawda? Te fotoogniwa są zalaminowane i one tworzą już bardzo ciekawe rozwiązania technologiczne, które można wykorzystywać do otrzymywania znacznych ilości energii, bo one są W swojej budowie i w swoim założeniu modułowe, prawda? Czyli mamy ogromną ilość modułów, te moduły, prawda, są łączone i wtedy możemy otrzymywać dosyć w sposób tani energię, no, za darmo. Koszt tych fotoogniw z biegiem czasu maleje i będzie malał, ponieważ technologie są coraz bardziej precyzyjne. My wchodzimy tutaj oczywiście już w świat mikro, wychodzimy z naszego świata makro, wchodzimy w świat mikro. W tym świecie oczywiście mikro obowiązują zupełnie inne prawa niż u nas, bo tam w świecie mikro obowiązuje prawa, prawda, dotyczące mechaniki kwantowej i głównie oddziaływań elektromagnetycznych i elektrycznych. Natomiast w naszym świecie, jak wiemy, obowiązuje głównie grawitacja i ona nam jako inżynierom doskwiera i musimy działać tak, żeby ją pokonywać. Natomiast w tym świecie mikro tak nie jest. Możemy schodzić coraz to mniejszymi wymiarami i tak się dzieje, jak Państwo obserwują rozwój w XXI wieku, to jest głównie mikroelektronika, która, prawda, schodzi już do niewyobrażalnie małych elementów, które przy wielkich ilościach, prawda, i zasobach tych elementów można wykorzystywać do różnego typu, prawda, energetycznych rozwiązań, no takich właśnie jak powiedziałem tutaj przed chwilą o tych krzemowych ogniwach z typu silver. Tu jeszcze mamy takie krzemowe ogniwa Sfeler, które Państwu pokażę. To są takie malutkie kuleczki, które właśnie produkują ten prąd elektryczny i można nimi przy dużej ilości, prawda, bardzo łatwo uzyskać tego typu panele, które tu chcę Państwu przedstawić. To są tego typu rozwiązania, to są rozwiązania panelowe. Jakbyś Państwo tam popatrzyli na te panele, to się okazuje, że one już mają zastosowania konkretne do na przykład pokryć dachowych. Na tym dolnym rysunku, może by to pokazać troszeczkę wyżej, na tym dolnym rysunku widać wyraźnie pokrycie dachowe, prawda? Czyli są zrobione te fotoogniwa w laminatach, przypominających kształtem, prawda, na przykład dachówkę i tym się pokrywa dachy, czyli jest spełniona forma izolacyjna dachu przed, prawda, wilgocią, deszczem, a jednocześnie spełnia to rolę producenta energii elektrycznej. Również stosuje się tego typu ogniwa w szybach, czyli w oknach. Można też stosować tego typu ogniwa, tak żeby korzystać, prawda, z promieniowania słonecznego i wykorzystywać energię słoneczną do pozyskiwania energii elektrycznej bezpośrednio. Więc oczywiście my to mówimy w tym dzisiejszym cyklu o dywersyfikacji, prawda, pozyskiwania energii elektrycznej, ponieważ są różnego rodzaju sposoby i my wszystkie powinniśmy wykorzystywać. Ten typ pozyskiwania energii elektrycznej jest bardzo wskazany dla indywidualnych odbiorców, czyli tych, którzy mają na przykład indywidualne domy, prawda, jednorodzinne, ale również i w układach wielorodzinnych, gdzie są bloki mieszkaniowe, też można stosować tego typu, prawda, urządzenia, czyli ogniwa fotowoltaiczne do pozyskiwania energii elektrycznej, która może być wspomagana i wspomagać nas w ogrzewaniu, ale nie tylko, po prostu może być również wykorzystywana jako źródło zasilania energii elektrycznej. Tego typu urządzenia najlepiej łączyć z energią wiatru, która będzie chyba następnym na naszym spotkaniu omawiana. Ale wracając jeszcze do fotoogniw, więc oczywiście to nie jest urządzenie, które może w radykalny sposób zmienić nasze, prawda, zaopatrywanie się w energię elektryczną. Ale jako źródło pozyskiwania energii w sposób zupełnie ekologiczny jest bardzo obiecujące i przy rozwoju technologii, który będzie na pewno następował, jeszcze jeżeli chodzi o mikroelektronikę, będzie może w przyszłości znaczącym uzupełnieniem produkcji energii elektrycznej.
No tak, to aż się prosi, bo przecież budynki administracji publicznej, spółdzielnie mieszkaniowe, no to powinna być technologia, która w sposób naturalny jest przez te instytucje, przez te formy współwłasności akceptowana i pożądana, a tak nie jest.
No nie jest dlatego, że po prostu świadomość społeczna i rozpowszechnienie wiedzy w tym zakresie jest niewielkie, bo trzeba powiedzieć, że fotowoltaika jest dosyć nową dziedziną wiedzy, wymagającą pewnej dyscypliny, prawda, i przygotowania zawodowego, żeby to dokładnie zrozumieć. To nie jest taka rzeczywiście łatwa dziedzina wiedzy, ponieważ wymaga znajomości mechaniki kwantowej, zrozumienia jej i aplikacji. Także to dotyczy najnowszych osiągnięć techniki. I teraz jakikolwiek rozwój w tej dziedzinie wymaga po prostu przygotowania teoretycznego i pewnych nakładów finansowych, które by umożliwiły przeprowadzenie badań, które nie są tak super kosztowne, ale są kosztowne i trzeba, żeby rozwijać tą dziedzinę na przykład wiedzy w Polsce, trzeba było zainwestować trochę pieniędzy w tą dziedzinę wiedzy i mnie się wydaje, że to jest opłacalne. Jak opłacalne jest w ogóle inwestowanie w naukę, w rozwój człowieka i w edukację szeroko pojętą, no bo to jest ten dział, prawda, gospodarki, który daje największą stopę zwrotu poniesionych nakładów. Czyli edukacja i wiedza, umiejętność jej, prawda, aplikacji daje możliwości rozwoju i jak najszybszego wyjścia z zacofania technologicznego.
Miejmy nadzieję, że tak jak można już dzisiaj kupić zegarki, które mają w tarczach, w cyferblatach ogniwa fotowoltaiczne. Jadąc przez Polskę można zobaczyć, że niektóre fotoradary są wyposażone w takie ogniwa. Miejmy nadzieję, że będzie to technologia, która już niedługo stanie się powszechna w naszych domach.
Ja myślę, że tak, dlatego że trzeba powiedzieć tak, że rozwój tej dziedziny wiedzy jest bardzo duży. Polska jest jeszcze w dużym stopniu pokryta eternitem, który jest bardzo szkodliwy i który należy po prostu jak najszybciej zlikwidować. W związku z tym w miejsce, prawda, pokryć dachowych, eternitowych należałoby sobie życzyć, żeby te pokrycia były już właśnie z pewnych laminatów fotowoltaicznych, które by dawały energię elektryczną. Ja mam nadzieję, że tak będzie, ponieważ ceny tego typu ogniw będą malały i maleją i sądzę, że my powinniśmy uważnie się przyglądać rozwojowi tej dziedziny wiedzy i technologii i ją w Polsce aplikować, ponieważ są duże, prawda, możliwości zastąpienia starych, przestarzałych, prawda, pokryć dachowych nowoczesnymi, które będą nam procentowały, jeżeli chodzi o produkcję energii elektrycznej.
Bardzo dziękuję za wizytę. Gościem Nowego Ekranu był Zbigniew Wrzesiński, prezes Ligi Konsumentów Energii.
Dziękuję bardzo.